Siemanderko, ja was oczywiście witam na nowym spawnie. Tak, dzisiaj o godzinie osiemnastej startuje nowa edycja Skyblocka. Poprzednia edycja trwała ponad rok. No i dlatego, że po prostu mm, bardzo dużo graczy do nas pisało, aby zrobić nową, no to jest. Nowa edycja startuje dzisiaj o osiemnastej. Pokażę wam wszystkie zmiany, które mm, zaszły na nową edycję. Jest oczywiście nowy spawn, nowa oczywiście e, wyspa startowa. No to co? Zaczynajmy. Może najpierw y, przejdziemy tutaj do craftingu, no bo w sumie crafting generatora został taki, jaki jest. Yy, No i tak wygląda oczywiście też prosty generator kamienia, ale generator został dodany oczywiście tutaj do kitu dziennego, czyli do kitu startowego, w którym możemy mm, otrzymać cztery generatory na start. Tak, będzie to y, bardzo fajna opcja dla nowych graczy, którzy po prostu muszą wykopać y, pięćset kamienia, aby odblokować czat, no i kit oczywiście też tam miesięczny. E, No na rynku tam się nic nie zmieniło, ale na serwerze został dodany matematyk. Tak, jest to matematyk, który pozwoli wam obliczyć poziom wyspy. No i po nakliknięciu sobie tutaj w tą buteleczkę obliczy wam poziom wyspy. No i też y, punkty bloków zmieniły się e, praktycznie na tym trzecim sezonie, tak. Yy, No i tutaj możecie sobie zobaczyć wszystkie bloki, które są najbardziej wartościowe. Najbardziej wartościowy jest beacon, potem spawnery, blok diamentu, yy, złota, emeraldu, żelaza, redstone'a, lapisu, no blok węgla. No i tutaj oczywiście sobie wszystkie bloki będziecie mogli sprawdzić i są to takie bloki najważniejsze, za te po prostu, które dostaniecie najwięcej punktów. Yy, No i tak, licznik levelów. tysiąc punktów równa się jeden level. No i jeżeli tutaj nie ma jakiegoś bloku, no to zawsze sobie możecie to sprawdzić pod isevalue. Yy, No i pamiętaj, aby sprawdzić wartość bloku, musisz być oczywiście na wyspie. Yy, No i tak to się prezentuje. Myślę, że to będzie takie pomocne mm, dla nowych graczy, jak i też yy, dla oczywiście grających na serwerze codziennie. No bo dlatego, że po prostu będziecie sobie mogli sprawdzić yy, tutaj u tego matematyka, no i też obliczyć, jakie bloki są oczywiście najlepsze. Yy, dobra, yy, tutaj przejdziemy sobie oczywiście też do Ulepsz Wyspę. Yy, Ulepsz Wyspę została jedna taka zmianka, tylko lider wyspy może powiększyć wyspę, tak samo party, no i domu. W sumie było tak od yy, tamtego sezonu, tylko dużo graczy nie wiedziało yy, po prostu, yy, no że tylko lider gildii może to powiększyć. Ulepsz limity, tak, na serwerze zostały dodane limit, limity na spawnery, jak i też na hoppery. Yy, no i tutaj oczywiście możecie sobie te limity powiększać. Musicie oczywiście tutaj koszt ulepszenia zapłacić, no i następny limit oczywiście będzie większy, aż dojdziecie do maksymalnego. Tak samo jest w przypadku hopperów.
W kitach tam się nic zbytnio nie zmieniły, ale cały system Skycoinsów się zmienił. Tak, cały system Skycoinsów, zaraz wam go tutaj objaśnię. E, jak zdobyć Skycoinsy? Oczywiście Skycoinsy mm, dostajemy za granie na serwerze. trzydzieści minut równa się pięć Skycoinsów. Oczywiście ranga eVIP dostaje o jeden Skycoins więcej, a sponsor i sponsor plus otrzymuje siedem Skycoinsów. Tak, został dodany oczywiście e, sponsor plus, jest to oczywiście ranga na zawsze, czyli jeżeli będzie nowa edycja, jakiś nowy sezon, wy tą rangę sponsor plus będziecie mieli na zawsze. No i spędzony czas oraz ilość tokenów sprawisz oczywiście pod slash skycoinsy. E, zostały oczywiście też dodane tutaj nowe przedmioty, złota rączka oczywiście, kapelusznik głodomor, e, rynkowy, tutaj stół warsztatowy, większa wyspa, górnictwo. Została też dodana elytra, tylko nie jestem po prostu na wersji jeden dwanaście, <laughs> zapomniałem o tym. E, kwiat Horusu, no i też Shuler Booksy. I Sell Wand. Sell Wand jest to bardzo przydatna rzecz, za chwilę wam e, to objaśnię. No i też jest klucz zwykły. Sell Wanda za chwilę wam pokażę, jak się oczywiście przeteleportuję na wyspę. E, no i co? Tutaj też ładnie to zostało wszystko opisane, wszystkie przydatne oczywiście komendy macie, no i oczywiście też je znajdziecie pod I S E Help. Yy, tutaj jak zwykle będziecie sobie, sobie mogli tworzyć sklep na wyspie, no i tutaj oczywiście cały zamysł gry, yy, no i też przydatne komendy, ale są to takie przydatne komendy, w których możecie oczywiście sobie zobaczyć slash money i tak dalej. Dobra, tutaj została dodana taka sala yy, chwał, tak, tutaj sobie oczywiście się znajdą gracze top pierwsza topka, top pierwszych wysp, no i top maniaków. Yy, dobra, idziemy dalej, jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Dobra, yy, tutaj mamy oczywiście strefa gracza, enchant, osiemnasty level, jak i też yy, są tutaj kowadełka. Yy, no i co? Strefa V I P. Strefa V I P naprawdę mm, w sumie delikatnie się zmieniła, delikatnie się zmieniła, yy, no bo mamy tutaj oczywiście enchanciki, kowadełka, jak i też sklepa V I P. Tylko się, sobie muszę przejść oczywiście z game moda, bo bym inaczej nie otworzył, tak się prezentuje sklep yy, V I P. No dobra, no to co? Pokażę wam jeszcze Sellwanda, no i też pokażę wam Warp P V P, tak, bo Warp P V P zostało też tutaj zmienione. W ogóle tutaj zostało dodanych więcej warp, ale Warp P V P, tak, Warp P V P jest to kolejna zmiana, która naprawdę jest na plus. Zobaczcie, jest większa arena. No i teraz został dodany antylogout, czyli jeżeli po prostu podczas walki yy, będziecie się tutaj klepali, nie będziecie mogli się wylogować przez dwadzieścia sekund, tak. Yy, no i jeżeli po prostu tu zginiecie, no to tracicie wszystkie itemy, więc naprawdę uważajcie, jeżeli tutaj yy, sobie wejdziecie na tą arenę. Dobra, my lecimy na wyspę, pokażę wam jeszcze też wyspę startową. Wyspa startowa właśnie się tak prezentuje.
No naprawdę spoczko. No i głównie chciałem wam pokazać jeszcze tego Sellwanda. Wezmę sobie tutaj na przykład Stone'a, wezmę sobie też jeszcze tutaj Cobblestone'a, no i powiedzmy wezmę sobie też jeszcze Iron Ingot. Dobra, wezmę sobie pyk. No i tak, jest to przydatny, naprawdę jest to przydatna różdżka, no bo zobaczcie, włożę sobie tutaj wszystkie przedmioty, no i jednym nakliknięciem sprzedałem wszystko. Sprzedajesz wszystkie przedmioty z skrzyni i po prostu są tu też zużycia, liczba zużyć jest początkowo pięćdziesiąt, no i każde nakliknięcie na skrzynię e, powoduje to, że po prostu itemy są sprzedawane z skrzyni. E, wydaje mi się, że to będzie przydatna mm, opcja, na przykład jak ktoś sobie będzie robił e, duże na przykład e, powiedzmy, nie wiem, zarabiarki i będą one polegały na magmach, e, czy też po prostu żelazie. E, no i tak sobie jednym nakliknięciem pójdzie, no i w sobie wszystko też e, sprzeda. No dobra, to byłoby chyba większość z tych zmian, a w sumie jeszcze jedna, jest jeszcze jedna, no bo zobaczcie, jest slash drop, tutaj został slash drop, oczywiście możecie sobie teraz zobaczyć przejrzyście, yy, jaki jest procent na drop, no i też, że informacja, że tutaj rangi premium posiadają tam większy yy, procent dropu. Yy, został też dodany slash podpis, zobaczcie, slash podpis, yy, wezmę sobie jeszcze jakiś tutaj blok, na przykład powiedzmy wezmę sobie tutaj chlebek. No i będę go mógł sobie tutaj podpisać, na przykład sześć L magiczny chlebek, magiczny chlebek, no i został oczywiście podpisany. Ta komenda będzie mm, tylko i wyłącznie dla sponsorów i sponsorów plus, no żeby była to po prostu unikalna taka komenda, żeby nie każdy też mógł robić podpisy, e, bo naprawdę potem by ich było mm, sporo. No i co? To byłoby oczywiście z tych ważniejszych zmian. My się oczywiście widzimy dzisiaj o godzinie osiemnastej, bo dzisiaj startuje oczywiście Skyblock. No i widzimy się o osiemnastej. Yo, yo!